No gdzie ona tyle jest?
O, cześć Jarek!
Cześć!
Właśnie wygrzebałam z naszej archiwalnej szafy kroniki z lat 90. Muszę powiedzieć, że znalazłam wiele ciekawostek i niespodzianek. Trzymaj! Ja biorę kolejną i lecimy do studia.
No nareszcie! Skoro tyle musiałam tutaj na ciebie czekać, to musisz mi się teraz szybko wyspowiadać. Gdzie byłaś? Co robiłaś? Dlaczego tak długo? Czy cokolwiek znalazłaś? Bo nie wiem, czy warto mi było tutaj tyle kwitnąć na tej kanapie.
Zapewniam Cię, że było warto. Właśnie z Jarkiem przynieśliśmy nasze archiwalne kroniki z początków lat 90. Znalazłam tam mnóstwo ciekawostek. Musimy Wam o nich opowiedzieć.
No to muszę się przekonać na własne oczy. Co tutaj mamy? O proszę. 19 czerwca 1991 roku, to jest w środę, w byłej czytelni przy Bibliotece Repertuarowej zaczęła funkcjonować wypożyczalnia kaset wideo. Bardzo ciekawe. Myślę, że w latach 90. niemal w każdym polskim domu znajdował się taki sprzęt jak magnetowid. U Ciebie też?
No jasne, jestem vintage. Mam komunię na VHS. Ale tak ciekawe, czy w takich wypożyczalniach były kolejki, jakie filmy też były wypożyczane?
No właśnie. Widzę tutaj obok wpis, że w tygodniku regionalnym Życie Przemyskie regularnie ukazywały się tak zwane przewodniki wideo, w których polecaliśmy filmy z naszej wypożyczalni. I tak na przykład w numerze numer 21 z sierpnia 1991 roku polecaliśmy takie filmy jak Dziewczynka z bębenkiem, Vice Versa czy Prawdziwe duchołapy. Jest też tutaj dopisek, że wypożyczalnia prowadzi rezerwację filmów. Więc tak, chyba były kolejki.
Skoro jesteśmy przy ruchomym obrazie, to muszę Wam zdradzić, że to studio, w którym teraz jesteśmy, nie było pierwszym w działalności naszej instytucji. W Gazecie Codziennej Nowiny z 16 maja 1991 roku możemy przeczytać następujący artykuł. Studio TV Przemyśl zaprasza. Część telewidzów naszego regionu zdołała już przyzwyczaić się do charakterystycznej planszy ukazującej się na szklanych ekranach, towarzyszącej emisji lokalnego programu z Przemyśla.
Jak już informowaliśmy, nadawany jest on ze studia TV, zlokalizowanego w Centrum Kulturalnym, czyli poprzednim WDK. Nowo utworzone studio ma ambitne plany, stąd też prowadzi nabór lektorów, prezenterów i kamerzystów. Marzący o telewizyjnej przygodzie powinni zgłaszać się do Centrum Kulturalnego.
No ładnie. Ja myślałam cały czas, że byłyśmy prekursorkami w tej kwestii. Bardzo jestem ciekawa, jak wyglądały te nagrania, czy bardzo się różnią od dzisiejszych realizacji, bo być może jest tak, że mamy jeszcze wiele do nadrobienia. To co?
Masz okazję to sprawdzić. Mamy niespodziankę. Znalazłam archiwalne nagrania.
No to nie czekamy i odpalamy.
A my mamy dla Państwa zaproszenie na jeszcze jedną niezwykle interesującą imprezę. W sali widowiskowej Centrum Kulturalnego w Przemyślu w najbliższy wtorek o godzinie 18 Teatr Janusza Wiśniewskiego Centrum Sztuki Studio przedstawi spektakl Olśnienie, nagrodzony w ubiegłym roku w Edynburgu. Warto dodać, że przy realizacji tego spektaklu współpracowali m.in. Agnieszka Osiecka i Jerzy Satanowski.
W Centrum Kulturalnym w Przemyślu codziennie od wtorku do soboty odbywają się dziecięce zabawy pod wspólnym tytułem Kolorowe wakacje. Jest to jeszcze jeden sposób, aby dzieci, które nie wyjechały na kolonie, mogły w miejscu zamieszkania równie miło spędzić czas.
W najbliższą niedzielę w Centrum Kulturalnym w Przemyślu wystąpi Tomasz Stańko z zespołem Rick Hollander Quartet z USA. Zapraszam i do zobaczenia za 2 tygodnie.
Dobra, dosyć tych nagrań. Lecimy dalej. Pokaż, jaką masz kolejną ciekawostkę.
Co tutaj mamy? O proszę, kolejne usługi świadczone przez naszą instytucję. Jak donosi Gazeta Codzienna Nowiny, Centrum Kulturalne w Przemyślu poleca usługi kserograficzne. Format A3 do A5 oraz wtapianie w tworzywo wizytówek, dokumentów, zdjęć i tak dalej.
Żeby nie było, że tak tylko usługi i usługi, to ja mam coś artystycznego. W tygodniku regionalnym Życie Przemyskie z 11 września 1991 roku znalazłam wyjątkowe zaproszenie. Centrum Kulturalne w Przemyślu zaprasza do autorskiego studium rysunku i malarstwa, przygotowującego do egzaminów wstępnych na uczelnie artystyczne. Zapewniamy profesjonalną opiekę, materiały i pomoce. Nieco niżej czytamy: ilość miejsc ograniczona. Tylko u nas wstąpisz na drogę profesjonalizmu w sztuce.
No nieźle. U mnie widzę, że jest już ostatnie zaznaczenie. Ciekawe co to.
O proszę. Centrum Kulturalne w Przemyślu ogłasza przetarg nieograniczony na sprzedaż samochodu osobowo-towarowego Nysa Towos. Rok produkcji 1981, stopień zużycia 75%. Cena wywoławcza, uwaga, 13 212 500 zł.
Sporo.
No widzę, że nawet rynek motoryzacyjny nie był nam obcy. No, ja tu już nic więcej nie mam zaznaczonego. U Ciebie widzę, że też pusto, to jak to? Koniec Twoich wykopalisk?
Absolutnie nie. Przygotowałam dla Was tylko takie nieoczywiste ciekawostki. Ale w naszych kronikach możemy znaleźć wiele wspaniałych informacji dotyczących imprez, spektakli teatralnych czy koncertów, na które zapraszane były wyjątkowe gwiazdy. Ale o tym jeszcze kiedyś Wam opowiemy. Bo myślę, że to, co teraz robimy, będzie może ciekawe dla kogoś za 30 lat. Dlatego mam dla Was pewną niespodziankę. Muszę Wam kogoś przedstawić. To jest nasz kolega Paweł.
Cześć! Nie myślcie sobie, że to, co przed chwilą widzieliście, to relikt przeszłości. Kroniki CK dokumentują działalność instytucji nieprzerwanie.
A co teraz uwieczniasz?
Teraz mam kronikę z 2020 roku, w której zamieszczam informacje na temat Festiwalu Dziedzictwa Kresów.
To ja Ci już nie przeszkadzam i uciekam do studia. Już jestem.
Być może Wy macie jakieś swoje ciekawostki, wspomnienia jakichś zabawnych lub nieoczywistych z dzisiejszego punktu widzenia sytuacji czy wydarzeń związanych z CK. Jeśli tak, to bardzo chętnie o nich usłyszymy.
Dokładnie. Stwórzmy razem treści na lat 30. Zapraszamy Was do przesyłania fotografii, ciekawostek, wspomnień związanych z naszą instytucją, które później opublikujemy. Przypominamy również, że w ostatnim odcinku zadaliśmy pytanie zagadkę i czekamy na Wasze odpowiedzi.
Dokładnie. Kontaktujcie się z nami w wiadomości na Facebooku. Cały czas czeka też na Was nasz adres mailowy 30@ck.przemysl.pl. A dzisiaj już się z Wami żegnamy.
Teraz się z Wami już żegnamy, ale nie martwcie się, planujemy kolejne odcinki.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia! Ale ciekawe, czy w takich wypożyczalniach były kroniki
<laughs> Na pewno! Wypożyczalni VHS. No, na pewno. Proszę bardzo, żegnam. <laughs>
w historii naszej działalności. W życiu
Ma nowiny, a mówi, że w życiu. <laughs> Życie Podkarpackie regularnie ukazywały się tak zwane...
Kasia!
Co?
Życie przemyskie, nie podkarpackie. No i tu jest Paweł.
No ale chyba musisz wyjść, bo do niego wchodzisz, a potem musisz
Aha. No dobra.
Potem znowu mówisz, powinno.
wrócić.
Jarek, machasz ręką, jak można?
Ja mu mówić cześć, czy nie mam mówić? Ty tylko tak mi zapisałaś tekst.
Chyba nie trzeba, tak mi się wydaje.
Dobra.
A Jarek z takim entuzjazmem mówi, no to cześć.
Cześć! Hello! I takie hello!
Hello! Jarek był u fryzjera.
Kasia, ja nagrywam.
No już nagrywamy.
Tak? <laughs> Nie wiedziałam.
Już byłem z tydzień temu albo więcej.
Dobra, no to co?
Dobra, to nagrywamy jeszcze raz.
Mamy to. <laughs> Ja jak zwykle, chyba nie jak zwykle.
Dobra, ale wiesz co, lecimy od początku, bo to jest kicha.
No polećmy, bo to jest kicha straszna.
Nie, od nowa, bo źle.
Dobra, no to no.
Muszę jeszcze raz przeczytać. No bo to tak, nie.
Dlaczego?
To jeszcze raz.
Dobrze było.
Nie, lecimy od tego całego kawałka.
Tak czy siak.
Jeszcze raz?
Nie.
Nie, Jarek, nie.
Jarek, jak myślisz, chyba nie trzeba, nie?
Wydaje mi się, że już jest tyle tekstu, że...
Mi się wydaje, że już jest okej.